Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Mąż przy Garach. Dzisiaj zapraszam na uniwersalną propozycję obiadowo-kolacyjną, czyli szarpaną wieprzowinę, która świetnie smakuje serwowana w bułce albo w picie, ale sprawdzi się też jako baza klasycznego obiadu, na przykład z ziemniakami. A dla pełni smaku użyjemy dzisiaj domowego sosu barbecue, na który przepis już kiedyś pokazywałem. Jak zawsze zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Was zapraszam na film, a ja biorę się do roboty.
Przygotowanie naszej szarpanej wieprzowiny zaczynamy od złożenia mieszanki przypraw. Do niewielkiego naczynia wsypujemy łyżeczkę soli i po dwie łyżeczki mielonego czarnego pieprzu, wędzonej papryki, kminu rzymskiego i brązowego cukru. Zawartość naczynia dokładnie mieszamy do równego rozprowadzenia przypraw w mieszance. Miseczkę na chwilę odstawiamy i zabieramy się za mięso. Przygotowujemy naczynie, w którym będziemy piec naszą wieprzowinę. Od razu zaznaczam, że mój rondel jest tak po prawdzie odrobinę za niski, więc polecam coś zdecydowanie głębszego. Ważne jest tylko, żeby było to naczynie, które można bez problemu przykryć. Do naczynia wkładamy około 2-kilogramowy kawałek łopatki wieprzowej. U mnie jest to taki ze skórą, którą delikatnie nacinam, żeby łatwiej wytopić spod niej tłuszcz. Mięso obficie posypujemy przygotowaną mieszanką przypraw. Robimy to z każdej strony, wsypując ją zarówno w nacięcia na skórze, jak i wszelkie szczeliny w mięsie, do których mamy dostęp. Przyprawy starannie wcieramy przez kilka minut, wtłaczając w ten sposób jak najwięcej smaku w mięsiwo. Jeśli chcecie, możecie odstawić mięso na chwilę, żeby jeszcze bardziej przeszło smakiem przypraw, ale według mnie jest ich tyle, że nie ma takiej potrzeby. Tak przygotowaną łopatkę podlewamy odrobiną wytrawnego cydru jabłkowego. U mnie wyszło go około 300 ml. Nie polecam do tego słodkiego piwa, ilość cukru, której użyliśmy w mieszance przypraw, jest wystarczająca. Naczynie z mięsem przykrywamy pokrywką lub folią aluminiową i wkładamy je do piekarnika rozgrzanego do 150 stopni Celsjusza, grzejącego w funkcji góra-dół na około 4,5 godziny. Sprawdzamy co jakiś czas, czy płyn nie wyparował i w razie potrzeby dolewamy więcej cydru.
Mięso wylądowało w piekarniku, pozostaje nam już tylko czekać.
Po upływie niemal 5 godzin wyciągamy rondel z piekarnika. Oczywiście jeśli wasza łopatka ważyła więcej niż 2 kg, będzie wymagać odrobinę więcej czasu. Warto przed wyciągnięciem sprawdzić mięso widelcem. Jeśli nie stawia oporu, a włókna rozwarstwiają się bez problemu, można je wyciągać. Po wyjęciu z piekarnika ściągamy skórę z mięsa. Za mnie akurat zrobiła to pokrywka. Właśnie dlatego polecam głębsze naczynia.
Łopatkę przekładamy na dużą deskę do krojenia, a rondel z płynem na chwilę odstawiamy. Całą zawartość rondla zachowujemy, ponieważ będziemy w niej przechowywać naszą wieprzowinę. Z mięsa pozbywamy się dużych, nieapetycznych kawałków tłuszczu i rozdzieramy je na mniejsze kawałki. Najlepiej jest to zrobić za pomocą dwóch widelców. Nie potrzeba do tego żadnego specjalnego sprzętu. Wielkość kawałków mięsa pozostawiam już Wam. Ja lubię różnorodność i niektóre zostawiam duże, a inne rozdzieram niemal na strzępy. Tak poszarpaną wieprzowinę przekładamy do rondla z płynem, który pozostał w nim po pieczeniu. Jeśli chcecie, możecie przed tym zebrać tłuszcz unoszący się na sosie, ale ja tego nie robię. Przechowywane w ten sposób mięso pozostanie soczyste nawet kilka dni po przygotowaniu. Zanim podamy naszą szarpaną wieprzowinę, zalewamy ją pełną szklanką sosu barbecue. Możecie użyć kupnego, ale serdecznie polecam Wam przepis, który pojawił się już kiedyś na kanale. Link znajdziecie w opisie. Przygotowanie go zajmuje tylko 15 minut. Mięso dokładnie mieszamy i podajemy w bułce, chlebku pita, a nawet z ziemniakami jako pełnoprawny obiad. Prościej chyba się nie da. Nasza szarpana wieprzowina jest gotowa do podania. Można się częstować.
Chwilę to trwało, ale sądząc po zapachu warto było czekać. Próbujemy. Nie ma co, mięsko wręcz rozpływa się w ustach. Dużą zaletą użycia domowego sosu barbecue jest to, że możemy dopasować jego smak pod własny gust. Ja na przykład mam tutaj idealny balans między wędzoną papryką i pieprzem cayenne. Dajcie znać, czy przepis Wam się spodobał. Napiszcie, jak Wy podajecie szarpaną wieprzowinę. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!